Siemano, witam. E, Po krótkiej przerwie, a prawdopodobnie jest dzisiaj środa i wrzuciłem tego vloga. E, Poprzedni wrzuciłem w niedzielę z Torunia. E, Od razu przepraszam za opóźnienia, no ale bardzo dużo się dzieje w moim życiu, tak jak mówiłem w tamtym vlogu. I mam po, potąd e, jakichś obowiązków i załatwiania spraw. Ale już jestem e, w kuchni. Co się u mnie dzieje? Czwarty tydzień redukcji, czwarty tydzień w sumie prepa. E, prep równa się przygotowania do zawodów. E, o, jakby ktoś nie wiedział oczywiście. No i jestem tutaj w kuchni, zrobiłem już śniadanie. Boże, jestem tutaj w kuchni. Zrobiłem tutaj już śniadanie e, okrojonej ilości jedzenia, bo mam tak osiemdziesiąt gramów płatków ryż... płatków owsianych, sorry, ale to wam pokażę lepiej. A więc mamy osiemdziesiąt gramów płatków owsianych, słodzik, aromat, trzysta mililitrów wody, piętnaście węglowodanów z malin, dwadzieścia pięć gramów W P I, znaczy Designer Whey'a, Cinnamon Cereal. Nadal korzystam z białek I S N, bo mimo że nie mam z nimi już współpracy, to uważam, że to jest jedna z lepszych firm, jeśli chodzi o smak i jakość. Dwa całe jajka, trochę keczupu Heinza Zero i kawusia oczywiście z kotkami. No i tak u mnie leci życie powoli, <laughs> w sumie nie powoli, bo teraz zapierdziela mocno. Um, ale no taki etap, przejdę przez ten etap i powinno być już git i lecimy już do prepa ze spokojną głową, tylko ogarnę to auto i wszystkie sprawy związane z finansami. O, na ten moment tyle. Nie wiem, zaraz będę robił chyba posiłek pod-, przedtreningowy, znaczy zaraz, za godzinę, za półtorej. I widzimy się pewnie przy posiłku przedtreningowym oraz na treningu. Yo! Dobra, e, jesteśmy znowu w kuchni, <laughs> kto by się spodziewał. Robimy posiłek przedtreningowy, w sumie to dokończa, w sumie to dokończamy go, bo klejk już jest w lodówce, mrozi się. E, musimy dodać owoce, zrobić polewę i, i go wsunąć i jechać na trening. A także pokazuję wam, jak on wygląda i w ogóle jestem w gaciach. <laughs> Standard, pokażę wam nogi, dlaczego nie. Nie zwracajcie uwagi na kosz. Tak to wygląda. Widzimy się chyba przy gotowym produkcie, przy gotowym posiłku, albo wam przygnam po prostu, jak dodaję te wszystkie składniki. Więc let's go. Dobra, ja jestem po dwóch ćwiczeniach, ja nie nagrałem ich, bo zapomniałem szczerze, że nagrywam w ogóle vloga. No i lecimy z treningiem. Jutro chyba też będę nagrywał vloga, więc e, tak miałem zaległości, teraz nadrobię z podwójną mocą, a więc wyczekujcie.
I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again. Look into my eyes, my heart beats like a drum. You listen to my lies. Love is far to come. Your love is far. Running at the speed of light, kissing under city lights. Pulls me in this point in time, but it just goes on. Running at the speed of light, kissing under city lights. Pulls me in this point in time, but it just goes on. Gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get I'm gonna get up again.
Gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again. Look into my eyes, my heart beats like a drum. You listen to my lies. Love is far to come. Your love is far. Running at the speed of light, kissing under city lights, pulls me in this point in time, but it just goes on. Running at the speed of light, kissing under city lights, pulls me in this point in time, but it just goes on. Gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get gonna get up again.
O ja pierdzielę, powiem wam, że jestem przebodźcowany, zmęczony i niesamowicie wywalony z butów. W ogóle jak ja wyglądam, jak ja leżę. Przepraszam za to ujęcie, poprawię się. E, chciałem powiedzieć, że... Ale bary, ty. Um, chciałem powiedzieć, że właśnie kupiłem auto, znaczy właśnie jakąś godzinę, dwie godziny temu, ale wróciłem do domu i po prostu całe zmęczenie ze mnie zeszło, e, wszystkie bodźce ze mnie aktualnie schodzą. Nie wiem, co ze sobą zrobić, nie mam ochoty na nic. E, zjadłem tylko posiłek e, i tyle w sumie. Mm, będę jechał do domu prawdopodobnie rodzinnego, pokazać zakup. E, pomagał mi Kacperek. Kacperek kiedyś był na vlogach, był w Sopocie ze mną e, i na jakichś starszych vlogach także był, e, więc tam pozdrawiam Kacperka, możecie też go pozdrowić. Trening spoko, e, dużo nie nagry-, Boże, dużo nie nagrywałem, no bo mało czasu było, bo się śpieszyłem, żeby obejrzeć to auto, które teraz zakupiłem. Co, widzę, że po formie się ciało zmienia, fajnie, bo co tydzień zachodzą zmiany w moim ciele, e, bardzo mnie to motywuje. Aktualnie mam dwadzieścia pięć minut cardio w dni treningowe, oprócz treningu klaty, bo to mój priorytet. Zresztą, no wiecie, nie mam klaty, nie mam jakby, no, trzeba ją zbudować. Ehm, w dni nietreningowe mam czterdzieści pięć minut cardio i, i, i chyba tyle. Dietę, diety wam całej nie pokazywałem, ale kleiku mam przedtreningowo osiemdziesiąt gramów, piętnaście gramów <clears throat> E, nic specjalnego, jakby moja dieta jest bardzo monotonna, prosta, ale o to w tym wszystkim chodzi. E, jeśli nie chcesz mieć problemów z trawieniem, nie chcesz mieć wydętej talii, chcesz mieć dopięte wszystko na ostatni guzik, bez kombinowania, e, bez żadnych niechcianych efektów. No więc jak, e, chcesz unikać jakichkolwiek takich nieprzyjemnych sytuacji z trawieniem, czy Czy po prostu jesteś zafiksowany tak bardzo jak ja, to polecam taką dietę, ale ta, taka dieta nie jest dla każdego i bardzo dobrze to rozumiem. Sam rozpisuję podopiecznym czasami makro, znaczy czasami, nawet często makro, żeby sami sobie te posiłki skomponowali. Ja tylko im daję, ile na posiłek czego ma być, ile węgli, tłuszczów, białka. No i przy okazji zapraszam Was na prowadzenie. W opisie macie link do formularza oraz mail kontaktowy. Z takich jeszcze rzeczy, które bym mógł powiedzieć, to chyba nic na ten moment nie ma. Fajnie, że kupiłem auto i mam nadzieję, że będzie całe sprawne. Życzcie mi tego, że nie będzie dużo do roboty w nim i po prostu skupię już się serio w stu pięćdziesięciu procentach na prepie, czyli na tym, na czym mi zależy i na tym, co kocham robić. Widzimy się zaraz później. I don't know, u Was zaraz, u mnie pewnie później. Jest godzina osiemnasta, nie wiem, co ze sobą zrobić. Bye. Siemano, jak widzicie, ja już jestem ogarnięty i gotowy do spania. Z góry Was przepraszam, że ten vlog był taki, jaki był. Oraz tamten był też taki spontaniczny, taki tak naprawdę nic nie wnoszący. Ale no, tak jak mówiłem, ostatnio dużo się dzieje, a dzisiejszy dzień to totalnie przebodźcowany dzień. Ponadto jeszcze tam e, miałem parę spraw, może nie do załatwienia, ale e, do odhaczenia. Mm, what? Do załatwienia, do odhaczenia, jakby whatever, po prostu musiałem coś zrobić, chciałem coś zrobić, byłem jeszcze w domu, a rodzinę na chwilkę odwiozłem znajomego, no i, i zrobiła się dwudziesta trzecia, jak wróciłem do mieszkania, także już nie było siły na nic. No nic, ten dzień kończę i tego vloga kończę w taki sposób, a nie inny. Suple przed snem już wzięte, posiłek ostatni zjedzony, wszystko zrobione. Można lecieć spać i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Jutro prawdopodobnie będę nagrywał także vloga, ale bardziej takiego treningowego z treningu z ziomkiem, który będzie startował na Sopocie. Ale to zobaczycie niedługo. Nie wiem, kiedy wrzucę tego vloga, znaczy tego wrzucę prawdopodobnie w środę, ale tego kolejnego postaram się wrzucić, nie wiem, w sobotę, piątek. Zobaczymy. Niemniej jednak e, <laughs> sporo się dzieje, bardzo, bardzo, bardzo dużo w ostatnim czasie, ale najważniejsza rzecz już załatwiona, czyli auto i mam spokój na głowie z tą rzeczą, a ta rzecz mnie od kilku tygodni gnębiła i prześladowała. W sumie to od trzech tygodni. Zresztą słyszycie po moim głosie, że nie jest już za dobrze <laughs> energetycznie i to nie chodzi, że redukcja, tylko po prostu jest późna godzina.
I powinienem już lecieć spać. Jutro wstaję, kręcę cardio, lecę na trening. No i nagrywam trening z ziomkiem. A na ten moment jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, like, komentarz. Podajcie na Instagrama chętne osoby do współpracy online. Zapraszam. Kontakt macie w opisie oraz formularz macie w opisie. No i tyle. Życzę Wam wszystkiego naj, miłego dnia, miłego weekendu, smacznego, miłego kręcenia cardio i czego sobie życzycie. Yo!